Dzień dobry, nazywam się Mariusz Śmigiel i zajmuję się leczeniem schorzeń kręgosłupa w klinice w Nieborowicach. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat zabiegów endoskopowych. Wykonujemy je w przypadku wystąpienia przepukliny dysku, czyli przy tak zwanym popularnym wypadnięciu dysku. W takich przypadkach pacjent odczuwa silny ból kręgosłupa lędźwiowego, najczęściej z promieniowaniem do jednej nóg. Możliwe jest usunięcie takiej przepukliny dyskowej metodą małoinwazyjną, czyli endoskopową. Na początku musimy przeprowadzić diagnostykę. W tym celu pacjent powinien wykonać rezonans magnetyczny, na którym doskonale widoczne jest umiejscowienie takiej przepukliny. I w zależności od tego możemy zaplanować odpowiedni dostęp, który jest precyzyjny. Wykonujemy minimalne nacięcie poniżej 1 cm. Największą zaletą tego zabiegu jest to, że może być przeprowadzany jedynie w znieczuleniu miejscowym i dożylnym, co umożliwia wstawanie już po 3 godzinach po zabiegu i wypis do domu możliwy jest na drugi dzień po zabiegu. Dolegliwości ustępują natychmiast. Powrót do pracy w przypadku pracy biurowej jest możliwy po 3 tygodniach, a w przypadku pracy fizycznej po 6 tygodniach. Średni czas trwania zabiegu to od pół godziny do godziny, w zależności od stopnia trudności. Zabieg wykonywany jest w ułożeniu na brzuchu. Najpierw wprowadzamy bardzo cienkie narzędzia rozszerzające tkanki, po czym wprowadzamy coraz szersze narzędzia, ale są one tępo zakończone, tak więc nie powodują uszkodzenia tkanek miękkich, a jedynie ich rozszerzanie. Jeżeli uzyskujemy już pełną szerokość tunelu roboczego, wprowadzamy endoskop i oglądając obraz na monitorze powiększony kilkunastokrotnie, możemy precyzyjnie i bezpiecznie usunąć przepuklinę. Cały zabieg przeprowadzany jest pod kontrolą monitora rentgenowskiego, co umożliwia bardzo precyzyjne umiejscowienie narzędzi, endoskopu i kleszczyków, za pomocą których usuwamy wypadnięty fragment dysku. Najczęściej wystarcza jeden szew skórny.
do zamknięcia rany. Po założeniu opatrunku pacjent trafia na około pół godziny na salę wybudzeń, po czym zostaje przewieziony na oddział i jest pionizowany po 3 godzinach od zabiegu. Po endoskopowym usunięciu przepukliny rehabilitacja jest zalecana, ale niekonieczna, bo tak naprawdę ból związany z przepukliną ustępuje natychmiast po zabiegu. Natomiast zazwyczaj zalecam pacjentom stosowanie gorsetu lędźwiowego w celu ograniczenia aktywności, żeby przypomnieć, że przeciwwskazane są ruchy skrętne, gwałtowne skłony tułowia. Z ćwiczeń zalecam stabilizację, czyli ćwiczenia wzmacniające głębokie mięśnie stabilizujące kręgosłup i neuromobilizację, czyli ćwiczenia, które zwiększają mobilność uciśniętego wcześniej nerwu.